W neonach, w kasecie i w telewizorze, a gdybyś chciał uciec, to i tak nie możesz.
Słuchajcie, jestem w szkole teraz, w ogóle swojej średniej i podstawowej i tu jestem na plakacie, o tu.
Włosy, zobaczcie, włosy.
Długie włosy, fajne.
A jakie w ogóle wczucie w twarzy, w minie.
Nie no, było fajnie, jest to cena biletu 35 tysięcy złotych przed spektaklem.
Cena biletu, proszę bardzo. Nie był tani, mój mąż nie był.
No. Nieważne, że nic z tego nie widziałem.
Mareczku, powiedz, w jakiej szkole jesteśmy w ogóle.
Jestem w ogóle w szkole muzycznej w Koszalinie imienia Grażyny Bacewicz. Tutaj, gdzie się wychowałem, gdzie się uczyłem od początku, od pierwszej klasy aż do, prawda, do ostatnich dni liceum i maturę tu zdawałem. Także fajnie było właśnie przyjść i zobaczyć sobie wszystkich.
A z kim chodziłeś do klasy?
No i... A chodziłem w ogóle z Reni Jusis, tutaj, prawda, jest?
Czekajcie, pokażę wam Reniusi.
Reni Jusis i Adam Krylik.
Czekaj, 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 czekaj.
Proszę bardzo, także tu jest Adaś.
Jeszcze Adama weź pokaż.
Także teraz Adam będzie próbował kawałek, w którym ja śpiewam, także zobaczymy. Jeszcze go nie słyszałem. Także troszeczkę mam pierdla. Przed jutrem i pojutrzem przede wszystkim.
24 poproszę, 24. 24. 24. Raz, dwa, trzy. Trzymajmy do dwa. Ten, te, pa, pa. Dobra, to samo. Raz, dwa, one, two, three. I soprano, i tak głośno. I teraz dopiero. Dwa. Dobra. Jeszcze raz. Pa, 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 pa. Jeszcze raz. Tak.
Ty jednak ją kochasz miłością swą skrycie, bo szepce ci słodko to, co chcesz usłyszeć. I rada pierwsza, kto mówi, że klient wie lepiej, czego sam chce, to ty mu podsuń bajeczny katalog i zacznij z nim skuteczny dialog. Sącz piękne słowa, osłabiaj wolę, a szybko zrobisz mu z mózgu wodę.
Marku, gdzie jedziemy?
Na próbę z orkiestrą do hali widowiskowo-sportowej, w której odbędzie się właśnie.
Ale gdzie? A po czym jesteśmy, powiedz, bo czegoś takiego to jeszcze nie jedliśmy.
No.
<laughs>
Jesteśmy teraz po pizzy. Że tak powiem, kurczę, pizza, która ma wszystkie pizze pod sobą, bo się nie zmieniła od lat, kurczę,
No dobrze, ale Marek wam nic nie mówi konkretnie.
100.
Ta pizza, słuchajcie, jest z bigosem, z kapustą.
Z bigosem, no.
Normalnie dla mnie rewelka, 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 rewelka. Dobra, słuchajcie, pokażę wam teraz tą halę. Bardzo ładna hala, to jest chyba nowa hala, prawda, Marek?
Tak, jeszcze jej za moich czasów nie było.
O, i był plakat Fatamorgany. Było widać. No i to teraz, słuchajcie, będzie moc. Jak to Adaś Sztaba mówi, jest moc. Więc teraz będzie moc.
No.
Po prostu zobaczcie, co się dzieje. Jest który? 22 marca, a w ogóle urodziny Mareczka.
No. <laughs>
22 marca, a po prostu śnieżyca, Laponia, ja nie wiem, co to się w ogóle dzieje. Okej, słuchajcie, uciekamy na próbę i widzimy się za chwilę. Jesteśmy na próbie. Mareczku, jak tam?
No jest moc generalnie, jest to takie przeżycie, że szok. No, są ludzie, których ja nie widziałem 20 lat. 20 lat to jest kupę czasu i jak się spotkaliśmy teraz razem, no to cały czas jest tak samo jak było 20 lat temu na próbach. Wszyscy są dokładnie tacy sami, niektórzy płaczą na swój widok i tym podobne rzeczy, ale naprawdę jest rewelacja. To jest...
A ktoś gwiazdorzy?
Nie, nie ma. Myślałem, że tam niektóre właśnie osoby będą gwiazdorzyły, że tego, ale wszyscy są tacy sami, wszyscy są dokładnie tacy jak 20 lat temu. Trochę mniej włosów, troszeczkę więcej kilogramów, ale generalnie jest super.
Trochę siwych.
No, także jest.
Ty wyglądasz po amerykańsku, jak to stwierdzili.
No, jak stwierdzili, ja po amerykańsku wyglądam, no. Także jest git.
Jeszcze nie śpiewałeś, nie?
Jeszcze nie, dopiero będziemy mieli próbę, chyba jak oni tam nagłośnią orkiestrę, to będziemy nagłaśniać się potem wszyscy. Także, o, widzę, tam wołają, także ja się z wami żegnam i Ania tutaj przejmuje pałeczkę.
A teraz rada numer 2. W codziennej gazecie zaistnieć się da, jeśli tylko potrafisz, będąc szczerym, wciskać ludziom gotowe bajery, że nowe, że modne, najlepsze i tanie, że niezawodne grunto. Zaufanie! Tych kilka słów sprawi, że o wiele szybciej wzbogacisz się.
Reklama, reklama, potężny na wokół człowieka oszałamia. Reklama, reklama. Mój umysł i wolę wciąż, mój umysł i wolę wciąż, wciąż, wciąż magią swą poskramia. I rada trzecia, jeżeli stać cię na szklanym ekranie, zareklamuj się. Pamiętaj, robiąc programy swe, nieważne co sprzedajesz, ważne jest, że najskuteczniejsze są dwa sposoby: magie dziewczyny i samochody. Reklama, reklama, potężny na człowieka oszałamia. Reklama, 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 potężny na głowę człowieka oszałamia. Reklama, reklama. Mój umysł i wolę wciąż, mój umysł i wolę wciąż, wciąż, wciąż magią swą poskramia. Człowieka oszałamia.
Proszę bardzo, wrażenia, proszę pani. Jakie wrażenia ze śpiewu?
Takie mam gały.
<laughs>
Tak. Marek jest zajebisty. Nie no, Maro zajebisty, wymiata, wymiata.
Wymiata, wymiata.
Wymiata. Wymiata.
W Nowym Jorku wprawdzie siedzę, w ręku parę mam dolarów,
No!
lecz o życiu czerpię wiedzę z różowych okularów. Owszem, zespół mam wspaniały, lecz publiczność jakby
Jaki pomysł dla pań?
Szlafrok w nowoczesnej wersji. Czyli nie dajemy ćwieków, ale jest dużo srebrnych elementów i złotych elementów.
Dla wszystkich? Czy tylko tutaj dla wybranych?
We wszystkich stylizacjach damskich. I do tego złota i srebrna biżuteria. Myślę, że będzie dobrze.
Super. No teraz złoto z czernią jak najbardziej w modzie, nie?
Dokładnie.
A panów to tylko puderkiem, nie?
No tak.
Nie wiem. Podkład, oczy, kreski i usta konturówką.
No wiesz, rokowo to nawet powinniście mieć te paznokcie pomalowane.
Glam rock by był bardziej. No.
No, no, no. No tam dziewczyny stylistki to chciały taki właśnie.
No.
Ksówki będą potrzebne, puder i
Tak? Nie, ja chodzę w Stanach.
Tak? No to tam, żeby przypominać, żeby zawsze tutaj dłuższe zostawili.
Dobra.
Bo tutaj jest płaskogórka i zawsze żeby...
Widzisz, ale ja płaską głowę mam.
Masz płaską głowę? No masz płaską głowę.
Nie, każdy ma. Ja też mam. Każdy ma tutaj.
To tylko nasze dziecko ma taką śliczną, ładną, okrągłą główeczkę.
No. Po tatusiu.
Tak, po tatusiu. Po mnie ma.
A mogłaby pani tak bardziej, żeby ona tak...
Aha, bardziej na takiego coś takiego.
No.
I nawet niech one będą trochę sklejone bardziej, nie?
Nawet, no, niech nawet bardziej trochę poklejone.
Bo on lubi takie.
Jak się nazywa, Renata, ten film? Ten Sugarman.
I jak tam przed koncertem?
Mam make-up i fryzurę.
Mhm. I fajny strój.
I fajny strój. I...
To moje dzieło, to moje dzieło, to jest moje dzieło, słuchajcie.
Ale jest fajnie, jest kurczę adrenalina straszna. Tak jak 20 lat temu.
Właśnie lecę za granicę. Szans nie widzę tutaj żadnych dla artysty. Mam tam wujka, więc robotę zaraz chwycę. Kartkę przyślę wam niebawem z gór skalistych.
Ten to dobrze ma,
Świat szeroki gna,
gdzie czeka na niego kariera. Może przyjdzie czas, że odwiedzi nas,
gdy zacznie tęsknota doskwierać.
Super grupę chcę założyć tam rockową. Z koncertami jeździć od Dallas po Sydney. Mieć publiczność rozkrzyczaną kolorową i zapomnieć o tej Polsce naszej bidnej.
Ten to dobrze ma, świat szeroki gna, gdzie czeka na niego kariera. Może przyjdzie czas.